Dam tej drużyny coś więcej na boisku, ale też dużo za boiskiem. I też oczywiście jest dużo pracy, co męczy poza boiskiem. Te wszystkie sprawy, co się toczą, prywatyzacja i szukanie sponsorów i tak dalej, i tak dalej, to też jest trochę męczące i na pewno jakby tego wszystko nie było, to by sytuacja moja może inaczej wyglądała, ale Górnik to nie tylko na boisku, to też dużo, dużo pracy poza boiskiem i dlatego wszystko jest dobrze.
Panie Łukaszu, jeszcze takie jedno pytanko
Trochę uprzedziłeś pytanie, ale chciałem cię
O, nawet się dotknął, widzisz? Kocha cię.
odnośnie tych nowych piłkarzy, bo jest aż 12 nowych. Pan miał na przykład jakiś tam swój wkład w to, opiniował pan tych piłkarzy, polecał pan tych zawodników, jak to wyglądało?
O, nie za bardzo, na pewno z jednym i drugim pomogę trochę tam zadzwonić gdzieś do piłkarza albo coś go przekonać i mu pokazać, jak ten klub wygląda. Ale ogólnie to funkcjonuje wspólnie. No myślę, że mamy do tego też ludzi. Jest dyrektor, jest zarząd, jest scouting, są teraz trenerzy, sztab jest trochę większy. I na koniec, oczywiście może w ostatnich latach to inaczej wyglądało trochę, ale to musimy to też poprawić, żeby to wspólnie szukać, no bo musi być wspólnie, a nie, że nie wiem, trener ściągnie zawodnika, a potem dyrektor i zarząd i scouting mówią, no ale my w ogóle go nie chcieli i tak dalej i będziemy sobie rzucać winę na kogoś, tylko musi każdy być przekonany, jak się ściąga zawodnika, a oczywiście też nie zawsze się trafi, to jest na całym świecie tak, ale ogólnie fajna droga i już widzę, że skauci i tak dalej szykują już zawodników na zimę i na kolejny sezon.
A powiedz jeszcze, bo mówiłeś o tym właśnie, że mnóstwo tych obowiązków poza boiskiem było tak, że kiedyś dostałeś telefon, przyjedź na rozmowę w sprawie właściciela i nie mogłeś na trening pójść, że musiałeś wybierać między treningiem a rozmowami?
No było przez to też ta prywatyzacja, bo to wszystko to nie jest tylko przez tydzień teraz, to się toczy już przez prawie 2 lata, nie tylko prywatyzacja, tylko cały czas jakieś są tematy, jak mówiłem, czy zawodnik, sponsor, czy to załatwiać, czy gdzieś polecieć i tak dalej.
Aha. Aha, no wiadomo.
Zawsze to jest no, praca na wariacie, ale ja po drugiej stronie kocham to, bo widzę efekty i może jak ludzie tego nie widzą, to cieszę się, że chłopaki, klub z tego wykorzysta, że mają z tego radość i tak dalej. I to mi daje też takiej radości, że mogę kibicom, ludzi i wszystko, co jest do tego, pomóc. I reszta zobaczymy. Oczywiście to jest męczące, bo cały czas coś jest, cały czas są jakieś tematy, Ale no takie życie trzeba robić. Jak się chce coś osiągnąć na boisku, poza boiskiem i myślę, każdy też widzi te efekty, jakie są przynajmniej przez te ostatnie miesiące poza boiskiem albo przez cały rok, jakie to są efekty, jakie są sponsorzy, jak ten social media wygląda i to wszystko. Myślę, że to jest na duży plus i musimy w ten kierunek dalej iść.
A masz wrażenie, że dzisiaj jesteś bliżej roli właściciela po tych rozmowach, które już teraz ostatnio prowadziłeś, jak zostałeś sam na placu boisku? Jesteś bliżej już dzisiaj, masz wrażenie?
Nie wiem, po rozmowie jeszcze nie było na ten temat i jeszcze nie było terminu i nie było jeszcze spotkania i jak mówiłem na koniec, czy ja będę właścicielem, czy ktoś inny, czy dalej zostanie w mieście.
A nie spotykałeś się z tą komisją?
Ważne jest, że wspólnie będziemy pomagać i wspólnie to pójdzie do przodu. A resztę zobaczymy, jak każdy da swój dodatek do tego, to jest fajne. Ale też wiemy, że miasto przez, nie wiem, 2-3 lata nie pomaga. Jak chodzi o finanse, inne kluby mają właściciela, mają tam inne warunki, mogą sobie coś innego pozwolić, ale nie jest też tak, że pieniądz wygrywa na koniec, tylko trzeba szukać inne sposoby, żeby tam dojść do góry. I do tego poczekamy, cierpliwość i na koniec też nie jestem taki głupi, że kupić sobie auto, co będę przez 5 lat remontować i nie ma efektów z tego, dlatego trzeba usiąść, trzeba to wszystko przegadać, przemyśleć i tak dalej i jak się uda, fajnie, a jak nie, to nie wiem. Jak nie ma innego, to klub jest miejski dalej i musi miasto pomagać klubowi.
No ale strata czasu, twojego energii, tak jak mówisz, no dużo już w to włożyłeś, tej właśnie tej energii czasu.
Dobra, no ale jak mówię, no przecież musi się to wszystko zgadzać i tak dalej.
A co się nie zgadza?
Trzeba zobaczyć, no ja może wiem, jak wygląda w klubie, ale to też jest miasto właścicielem i trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Są różne umowy i tak dalej, to musi też wszystko... Nie będę na czysto przechodzić i wrzucać tu jakieś pieniądze, które są wyciągnięte na nic, tylko muszą być to dobre efekty, widoczne efekty. Tak jak przyniosę sponsora i widzę, że te pieniądze są w klubie, idą na zawodnika, albo pomogę z obozem, żeby zawodniki mieli dobrze i tak dalej. Ja chcę mieć widoczne efekty i tak dalej i dlatego zobaczymy, jak to będą te rozmowy na luzie.
To co, wychodzą jakieś trupy z szafy wypadają teraz przy tych twoich tam, nie wiem.
No ja już mówiłem, Nie byłem jeszcze w mieście na rozmowy i spokojnie, no przecież ludzie myślą, że nie wiem, jutro już jest klub sprzedany, to jest, myślę, to jest duży, duży proces i muszą się też warunki zgadzać i przepisy i to wszystko.
Mhm. Okej.
No to nie jest tak, że idziesz jutro i kupujesz i tak. No to wy tak samo myślicie, jak coś obojętnie coś kupisz, to musi to też mieć sens i tak dalej.
Mhm. Okej.
Panie
Dlatego to musi być dobrze przemyślane.
Lukaszu, a piłkarsko jesteście się w stanie włączyć do walki o czwarte miejsce w Ekstraklasie? O miejsce pucharowe?
Nie wiem, myślę, że
Czy za wcześnie?
taka jest może euforia koło nas, bo mówiłem, zawodnicy są, nowy trener jest, trybuna jest otwarta dzisiaj
Rekord frekwencji.
25 tysięcy, na pewno to pomaga, jak budujemy markę, ale no wiemy, że jak inne kluby są ustawione, tam jeszcze nie możemy dosiągnąć. Bo klub, pamiętajcie, ma dalej długi, ma dalej coś tam, że nie można się na więcej pozwolić, to nie można zapomnieć. Wiem, że ludzie krzyczą i czasami chcą więcej, ale jak od parę lat tu mówię, to nie jest proces przez rok, tylko przez parę lat. Ale widać efekty, jak się spokojnie pracuje przez ten sezon teraz i jak się to wszystko wygląda, jak mówiłem, jakie są sponsorzy i tak dalej, ale nie powiem ci dzisiaj, że gramy o puchary, no bo potem po ostatniej kolejce będę tu stać i ty powiesz, a słuchaj, mówiłeś po pierwszej kolejce puchary, gdzie są te puchary?
Gracie o puchary. O miejsce na podium.
No tak to funkcjonuje w życiu. Trzeba być
Zabezpieczony.
nie głupim tu coś powiedzieć, co w ogóle, no to widać, jakie są możliwości, jakie są finanse, na co można się pozwolić, że klub musi patrzeć na każdy grosz, co wydawa i to są inne kluby, które mają inne możliwości. Miasto miało szansę to razem sprzedać komuś, który był ze mną też w mieście parę razy. Byli tam 3-4 firmy, co mogli to kupić. Miasto nie chciało, albo było potem ten, jak się nazywa, ten referendum. Wcześniej było coś innego i dlatego no, ciężko mi teraz po 2 latach powiedzieć, że nie wiem, jutro pójdę do miasta i nagle wszystko pójdzie szybko.
Czyli nie widzisz woli jakby tam takiej do pełni, że oni chcą.
Nie mówię, nie będzie woli, przecież ta wola jest, ale to musi być też no, przemyślane, jak mówiłem.
Aha. Aha. Transparentne.
<clears throat> Przedtem też byli inwestorzy, którzy chcieli zainwestować i tak dalej, no byli olane z miasta i nie było tam chęci i zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
Tak się teraz czujesz? Olany? Mówisz, że przedtem olali.
Ja wcześniej mówiłem, wcześniej.
Nie, nie, wcześniej, ja wiem, ale ty się tak nie czujesz, że teraz cię...
Ja mówiłem, jestem ja i są rozmowy, ale jeszcze nie byłem w mieście.
No, rozumiem, okej. Okej.
I spokojnie Albo się uda, albo nie, tak jak w życiu. Albo się wygra mecz, albo się przegra. I na spokojnie.
Niecierpliwi jesteśmy jak kibice.
Ja... Co?
Niecierpliwi jak kibice jesteśmy.
No ale to musi też mieć trochę pomyślane z głową, nie można iść na wariata. Może to będzie proces przez parę miesięcy albo pół roku, spokojnie. No trzeba w wszystkim w życiu mieć trochę cierpliwości.
Okej.
I jak się coś już toczy przez parę, teraz nie wiem, o 2 lata, no to może jeszcze raz to po dwa lata. Ja na koniec, ja nie jestem właścicielem, ja tylko mogę powiedzieć, jestem zainteresowany, usiądę, negocjuję, jak mi się podoba, wszystko się zgadza, bierze, a jak nie, to nie bierze. Krótki temat.
Panie Lukasu, ostatnie pytanie o derby w sobotę z Piastem Gliwice.
No.
Jak?
To nie są derby. <laughs>
Tak, Piast nie gra w tej kolejce. Tam ostatnio no, ciężko było, nie zagraliście tam najlepiej. Porażka. Jak pan widzi właśnie ten nadchodzący mecz?
Normalne, jak normalny ligowy mecz. Jak już często mówiłem, są inne ważne mecze, które mają stanowisko wyższe, jak ten mecz z Piastem. Są inne przeciwniki, które no, też dla kibiców albo dla telewizji, dla mediów są ważniejsze i dlatego to jest dla mnie, nie mogę mówić dla innych zawodników, dla mnie to jest ligowy mecz, trochę się tam zawsze pobawię, ale to są rzeczy, które są w życiu piłkarskim czasami potrzebne i tyle do tego tematu.
Okej. Lukas, powiedz jeszcze, bo to jest ważne.